Kobiety biznesu. Siła przedsiębiorczej Warszawy.
Temat przedsiębiorczości kobiet jest tematem dosyć trudnym, dlatego że on nie pojawiał się przez bardzo długi czas w życiu gospodarczym. I tak naprawdę dopiero w dwudziestym wieku pojawiły się pierwsze symptomy wskazujące na to, że kobiety zajmują się biznesem i tworzą życie gospodarcze, wywołane przez sytuacje życiowe. Chciałabym, żebyśmy postarali się potraktować to jako zasób, który jest komplementarny do zasobu męskiego i taki, który rozwija naszą gospodarkę dla wspólnego dobra.
Każdy z nas nosi w sobie swoją historię. Każda jest wyjątkowa, rozwijająca, pouczająca. Chcemy te historie pokazywać, żeby były inspiracją do własnego rozwoju osobistego. Pokazujemy te historie w innowacyjny sposób. Łączymy jakby nowe technologie z narracją i opowiadaniem poprzez multibooki, gry i filmy animowane. Współczesne dzieci potrzebują dużo więcej bodźców, uwielbiają multimedia. W związku z tym, jeśli chcemy przekazać coś wartościowego i, i edukacyjnego dla dzieci, fajnie jest podać im to w takiej formie atrakcyjnej.
Chcemy również uczyć innych i to jest kolejny krok, który pokazuje, jak możemy rozszerzać naszą strefę wpływów, jak możemy zarażać ludzi tym pozytywnym entuzjazmem i jak im pokazywać, że oni też mogą zrobić coś więcej, że mogą stworzyć jakąś nową, piękną wartość.
Firma siedem razy ładniej zajmuje się przede wszystkim dekoracją okien, ale oprócz tego staramy się pomóc klientom, którzy utknęli i nie wiedzą, co dalej, w takim drobnym liftingu wnętrz, czyli pomocy związanej z dobrym doborem oświetlenia, z udekorowaniem ścian, czyli wszelkiego rodzaju tapety, okładziny ścienne.
Czym jest kobiecy biznes? Przede wszystkim to biznes kolorowy. To jest biznes taki, który pokazuje, że wiem, co mogę zrobić, wiem, co jestem warta i wiem, jak mogę ubogacić świat. I takim przykładem może być firma Aga Brwi.
Zajmuję się sitodrukiem i mam swoją działalność od dwóch lat, a nazwa wzięła się stąd, że po prostu wiele osób mówiło na mnie Aga Brwi, albo Aga z brwiami, albo brewka, albo coś w tym stylu i po prostu zakładając firmę stwierdziłam, że nie ma sensu wymyślać nowej nazwy, tylko trzeba bazować na tym, co już jest i na tym, że jest to rozpoznawalne w jakiś sposób. Na pewnym roku studiów, chyba wydaje mi się koło trzeciego roku, ja po prostu stwierdziłam, że to jest to. To jest dokładnie to, co ja chcę robić. I wróciłam do Warszawy po studiach I po prostu dalej nie wyobrażam sobie, że mogę robić coś innego i po prostu zaczęłam to robić.
Biżuterię tworzę dla siebie już od najwcześniejszych lat, od szkoły podstawowej. Około siedmiu lat temu moja biżuteria wzbudziła takie zainteresowanie, że postanowiłam ją robić także zawodowo. Po prostu to, co nosiłam na sobie, budziło chęć posiadania.
To, co ja zauważyłam w tej działalności, to to, że przede wszystkim robimy to dla siebie, czyli robimy najpierw to, co sprawia nam dużo radości i tą radością dzielimy się z innymi. A więc to nie jest działalność, która jest wymuszana na nas, czy wymuszana przez świat zewnętrzny, czy zaprojektowana przez rodziców, przez inne osoby tworzące naszą przyszłość, ale wynika z naszej potrzeby wewnętrznej.
To, czym się zajmuję, to, w jaki sposób działa firma, to jest pod jednym wielkim szyldem pasja. To stało się automatycznie i samoistnie. Nikt nie planował tak dużego, może go już na dzień dzisiejszy powiedzieć, sukcesu. Nikt nie sądził, że mój pomysł, który dwanaście lat temu urodził się w mojej głowie, że ja stworzę agencję wizażystów, pierwszą w Polsce, jedyną w Polsce, która będzie kompleksowo obsługiwała klientów firmowych, korporacyjnych, jak i indywidualnych, będzie na taką skalę. Nie był mój to jakby cel, chciałam po prostu malować. Każde kolejne zlecenie, każdy kolejny klient podsuwał nowe tematy i tak mamy Platinum Visage, akademię, szkołę i agencję.
To są takie firmy, które wprowadzają nową wartość w postaci piękna. Piękno jest też jedną z podstawowych potrzeb. W związku z tym e, mamy zrelaksowane ciało, mamy piękne, piękne stylizacje, piękny makijaż i w ten sposób również zaspokajamy potrzeby zarówno kobiece, jak i męskie, żeby ten świat nasz był piękniejszy.
Jestem zarówno kobietą biznesu, jak i kobietą, która uwielbia pisać, mówić, opowiadać o kobietach biznesu. To jest jakby mój cel, moja misja, aby propagować przedsiębiorczość wśród kobiet. To ważne, aby kobiety były przedsiębiorcze, aby potrafiły same na siebie zarobić i dodatkowo przede wszystkim właśnie mieć w tym frajdę.
Na szczęście kobiecy biznes doczekał się również własnego magazynu i takim magazynem jest magazyn Business Woman and Life, który pokazuje, że można po pierwsze łączyć role społeczne, ale też przede wszystkim realizować się w takiej roli, która pozwala realizować wszystkie funkcje współczesnej kobiety, również takie, które są funkcjami biznesowymi.
Ponadto nasze wydawnictwo również prowadzi inkubator kobiet biznesu, który pomaga młodym startupom zakładanym przez kobiety przekuwać pomysł w biznes.
Kobiety muszą być w biznesie, bo biznes musi mieć wiele twarzy. Biznes nie może być tylko i wyłącznie męski, zdecydowany, twardy i szorstki, ale musi mieć tę drugą, bardziej ludzką twarz.
Ja się bardzo cieszę, że Stołeczne Forum Przedsiębiorczości doceniło rolę i znaczenie przedsiębiorczości kobiet w rozwoju miasta, ale myślę też w rozwoju kraju. Kobiety, które prowadzą małe i średnie biznesy, są ogromnym przyczynkiem do tego rozwoju, są dynamiczne, Przyczyniają się do wzrostu zatrudnienia.
Jedną z podstawowych cech rozwoju kobiecego biznesu jest to, że potrafimy rozmawiać. Jesteśmy w stanie znaleźć drogi i ścieżki dla realizacji własnych marzeń i własnych planów i w ten sposób stworzyć coś nowego, coś, co jest w stanie przetrwać i coś, co jest potwierdzeniem też naszych kompetencji, naszych zdolności i tego, że potrafimy również prowadzić bardzo poważny biznes i potrafimy również zarabiać pieniądze.